Włącz i zostań z nami.
Wiemy o tym, że w modlitwie z nami łączy się, błogosławi nam ksiądz arcybiskup. Wszyscy zapewne czytali jego oświadczenie. Naszym pierwszym zadaniem jako chrześcijan jest uwielbić Boga w nas, uwielbić Boga w tym świecie, dać świadectwo tego, że tylko On jest Panem i tylko On jest Bogiem i nie ma innego poza Nim. Dlatego spotykamy się tu, by uwielbiać. Rozumiem, że nie mieścimy się po tej stronie ulicy, rozumiem dlatego, że stanęliście również niektórzy z Was po drugiej stronie. Ale proszę Was, nie reagujcie nawet najmniejszym przejawem agresji na jakąkolwiek agresję, która może spotkać Was. Pamiętamy też i dziękujemy serdecznie wszystkim siostrom z różnych zakonów, także tych kontemplacyjnych, które od tych dni, przez te dni się modliły za nas, modliły się za to dzisiejsze spotkanie. Stajemy w solidarności ze wszystkimi, którzy zmierzają ku śmierci, także w tym wymiarze fizycznym, jak i duchowym. Wszystkim tych, którzy zapominając o Tobie lub wyrzucając Ciebie ze swojego życia, nie wiedzą, nie mają może świadomości o tym, jak wiele tracą dobra, jak wiele tracą szczęścia. Jak także oddalają się może często od życia, życia w pełni, życia także tego wiecznego. Sprawa, byśmy Cię zauważyli, nie tylko w doświadczeniach losu, ale zawsze. I umieli zachwycić się Twoją miłością i wiernością. Niech ofiara Twojego życia nie będzie bezowocna dla nikogo. Tych wszystkich ogarniamy naszą modlitwą teraz, w tej tajemnicy. Wierzymy, że Ty także teraz Umierasz za każdego z nich, za każdego z nas.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oczywiście ja przede wszystkim jako duszpasterz także i ludzi młodych dochodzę do takiego wniosku, że jeżeli przyzwolimy na tego typu bluźnierstwa i po prostu z nimi zaczniemy sobie żyć na co dzień, nie przejmując się nimi, to w bardzo złym kierunku pójdzie wychowanie. Bo niezależnie od tego, czy tu są ludzie młodsi, czy starsi, już są wszyscy, to są i młodsi, i starsi.
Bo tu są i wspólnoty katolickie, ale są też kibice Śląska.
Tak.
Bardzo różnorodne środowiska potrafią się zjednoczyć.
Nawet jakieś skrajne też ugrupowania. I co jest zaskakujące pozytywnie, to, że oni jednak się modlą, bo stwierdzili, że ta modlitwa będzie najlepszą formą przekazania wiadomości. Nawet nie protestu, tylko przekazania wiadomości. Słuchaj, coś chcemy powiedzieć. Chcemy powiedzieć jako wspólnota, chcemy powiedzieć jako ludzie myślący może trochę inaczej, mający swoje życie, mający swoje problemy, ale chcemy coś powiedzieć. I mówimy teraz, w tym momencie, kiedy modlą się tutaj ludzie, mówimy jednym głosem. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy chrześcijanami. Dlatego, że Chrystus jest dla nas najwyższą wartością, a katolik, chrześcijanin nie może być kimś, kto chowa w sobie swoje wartości. On musi o nich powiedzieć, no bo sam Jezus powiedział, wstępując do nieba, idźcie i głoście. Idźcie i głoście dobrą nowinę. A czym jest ta dobra nowina? Jezus to jest męka Chrystusa, to jest Jego śmierć i to jest Jego chwalebne zmartwychwstanie.
Czy mogą być wyciągnięte jakieś konsekwencje prawne właśnie od dyrektora teatru, czy na przykład marszałek, który jest odpowiedzialny właśnie za tę placówkę?
Takimi organami jest policja, prokuratura i sądy. Jeśli jest tak ewidentne naruszenie dóbr prawnych, jak w tym przypadku, to naprawdę należy się pochylić nad tym bardzo poważnie, zbadać ten materiał i sprawdzić, czy on nosi znamiona tych przestępstw, o których mówiłem, czyli znieważenia uczuć religijnych i prezentowania pornografii dla osób, które wobec nieograniczonego kręgu osób. Niestety ta projekcja, co jest ogłoszone na stronie teatru, ma charakter otwarty, wstęp jest wolny, czyli nie ma żadnej możliwości sprawdzenia, w jakim wieku osoby tam wchodzą. Sprawa niewątpliwie nadaje się do tego, żeby ją zbadać pod kątem prawnym. Na pierwszy rzut oka widać, że Przynajmniej niektóre znamiona kodeksu, przynajmniej niektóre znamiona niektórych przestępstw kodeksu karnego są tutaj wypełnione.
Ale niektórzy powiedzą, na co ta wasza modlitwa, po co? I tak spektakl nie zostanie odwołany.
Ale to nie szkodzi, bo <laughs> zawsze coś zostanie. <laughs> To znaczy, jeżeli kropla drąży skałę, no, <laughs> to stare porzekadło, więc módlmy się teraz, módlmy się w przyszłości, a wreszcie ta skała pęknie. I być może nawet przyjdzie czas, w co wierzę, bo jestem osobą wierzącą, że za lat 5 czy może 10 ci ludzie, którzy dzisiaj z nas się tutaj śmieją albo pukają się palcem po głowie, staną z nami i będą się modlić. Bo ja osobiście, mając 42 lata życia i 17, no już 18 rok kapłaństwa, nie takie cuda widziałem. A Pan Bóg, nasz Bóg, Bóg Abrahama, Jakuba, Izaaka, Bóg, który dał swojego Syna, aby za nas umarł i dla nas zmartwychwstał, jest Bogiem cudów.
Jezus jest Panem! Jezus jest Panem! Jezus jest Panem! Tylko Jezus jest Panem! Jezus jest Panem! On jest Panem ziemi tej. Jezus zwycięży, niech każdy pokonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc, Jezus jest Panem. O alleluja, po wieczny czas, Królem Królów, kto jest Panem? Jezus, Jezus, Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. O Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus, Jezus.
Zło dobrem zwyciężaj. Zło dobrem zwyciężaj. I na innym miejscu święty Paweł mówi, że nie toczymy walki przeciw krwi i ciału, ale przeciw rządcom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Bracia i siostry, walka toczy się duchowa. Walka duchowa się toczy o prawdę, o Jezusa. Mam taką propozycję, niech ten budynek będzie symbolem Ministerstwa Kultury dzisiaj.
Panie Jezu Chryste, chcemy błogosławić całe Ministerstwo Kultury, chcemy błogosławić, Panie, teatr, chcemy błogosławić kina, chcemy błogosławić muzea, Panie. I chcemy Cię prosić, aby to służyło, Panie, na Twoją chwałę, żeby to wyrażało dobro i piękno. Ta instytucja, Panie, prosimy Cię, abyś Ty tam zakrólował, abyś przyszedł ze swoją mocą, z mocą swojego Świętego Ducha i przemienił oblicze, Panie, teatrów, przemienił oblicze kin, Panie, we Wrocławiu i w całej Polsce, przemienił oblicze opery, muzeów, Panie, filharmonii. Proszę Cię o to, Panie, abyś przyszedł z darem mądrości do wszystkich tych, którzy zawiadują, do ministra, Panie, kultury. Proszę Cię o dyrektora teatru, o Twoje błogosławieństwo, Panie, dla niego. Proszę Cię, abyś spłynął do jego serca ze swoją miłością, ze swoim Świętym Duchem, abyś przyszedł do niego ze swoją prawdą. Proszę Cię, Jezu Chryste, o to, abyś dotykał jego serca. Stąpi duch Twój. Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświęć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi!
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.